Dzień dobry, witam wszystkie przedszkolaki. Mam dla Was, słuchajcie, dzisiaj takie cztery obrazki oraz opowieść o rowerze. Musicie posłuchać uważnie i ułożyć te obrazki w odpowiedniej kolejności. Zobaczcie, każdy obrazek Wam pokażę. To jest taki chłopiec na rowerze. Oznaczymy go kwadracikiem, dobra? Mamy chłopca i mamę. Oznaczymy go serduszkiem. Mamy takiego płaczącego chłopca. Oznaczymy go kółeczkiem. Ok. Mamy chłopca, a obok niego rower. Oznaczymy go takim krzyżykiem. Ok. Teraz słuchajcie uważnie i zastanówcie się, jaka powinna być kolejność. Zadam Wam też na koniec kilka pytań, także słuchajcie uważnie. Rower. Antek właśnie skończył sześć lat. Jakiś czas temu tata odczepił mu dwa mniejsze kółka od roweru. Dzięki codziennym ćwiczeniom z tatą Antek bardzo szybko nauczył się jeździć na dwóch kółkach. Rodzice, doceniając jego starania, postanowili podarować mu w prezencie nowy, większy rower. Chłopiec bardzo chciał go wypróbować, zjeżdżając z niewielkiego wzgórza, które było nieopodal jego domu. Mama trochę niechętnie zgodziła się na tą wyprawę, upominając syna, żeby nie jeździł zbyt szybko. Zanim zdążyła przypomnieć mu o kasku i ochraniaczach, niecierpliwy chłopiec już zniknął za drzwiami. Bardzo szczęśliwy, już po raz trzeci zjeżdżał z pobliskiej górki, gdy nagle najechał na kamień i stracił równowagę. Upadł na ziemię z wielkim łoskotem. Wsta- wstając, poczuł, że pieką go kolana, które były całe zaczerwienione i podrapane. Gdy spojrzał na swój rower, rozpłakał się. Było mu strasznie przykro, widząc, że jest zniszczony. Powoli, bardzo niechętnie wrócił do domu. Mama na widok syna troszkę się wystraszyła. Zaniepokojona posadziła go natychmiast na krześle i oczyściła rany na kolanach. Przykleiła mu też plasterki. Zapytała go, jak się czuje i jak to się stało, że upadł. Poprosiła też, żeby powiedział prawdę. Antek trochę się martwił, że będzie się na niego gniewać za zniszczony rower. Trochę niechętnie, jednak postanowił opowiedzieć, jak to było. Że przez jego nieuwagę i zbyt dużą prędkość stracił panowanie nad kierownicą. Przeprosił mamę, że jej nie posłuchał. Mama mocno go przytuliła i powiedziała, że następnym razem bez kasku i ochraniaczy z domu go nie wypuści.
Pocieszyła go też, że tata naprawi rower, ale to z pewnością zajmie mu sporo czasu i dobrze by było, żeby mu w tym pomógł. I to była dla niego najlepsza lekcja. Wysłuchaliście opowieści, więc teraz postaramy się ułożyć w kolejności obrazki. Pierwszy obrazek, zobaczcie, to jest, przypomnę Wam, chłopiec, jego rower, oznaczymy go krzyżykiem. Drugi obrazek to taki krzyczący, płaczący chłopiec, oznaczymy go kółeczkiem. Trzeci obrazek to mama i chłopiec, oznaczymy ten obrazek serduszkiem. I czwarty obrazek to chłopiec zjeżdżający na rowerze, oznaczymy go kwadracikiem. Dobra. Mam nadzieję, że dobrze widzieliście wszystko. Zastanówcie się teraz, jaka powinna być kolejność. Jaki powinien, który z obrazków powinien być pierwszy? Już wiecie? Dobra. Ja teraz sobie ustawię w odpowiedniej kolejności. Pierwszy obrazek to oczywiście chłopiec, który pędzi na rowerze z górki. Mhm. Co się zdarzyło dalej? Słuchajcie, natrafił na kamień, czyli ten obrazek z krzyżykiem. Natrafił chłopiec na kamień. Następnie zobaczył, w jakim stanie jest jego rower. I bardzo się rozpłakał. Tak, dobra. I ostatni obrazek to mama, która rozmawia z Antkiem, z chłopcem naszym bohaterem. Wam też się udało tak ułożyć? Mam nadzieję, że to nie było zbyt trudne. Dobrze, teraz mam dla Was, słuchajcie, kilka pytań. Hmm, powiedzcie mi, czy Wam też kiedyś zdarzyło się przewrócić, upaść, yy, spaść z czegoś, czy to z huśtawki, czy z łóżka na przykład, yy, mimo że rodzice Was ostrzegali przed tym? Zastanówcie się, czy była kiedyś taka sytuacja, czy mieliście taką sytuację. Mhm. Dobra. E, powiedzcie, czy bolało Was wtedy coś, na przykład noga, ręka? Przypomnijcie sobie taką sytuację. A może byliście świadkiem takiej sytuacji? Jak może Wam się nie wydarzyło, to może koleżance, siostrze, bratu mm, coś takiego się przydarzyło. Okej. Okay. Powiedzcie, co czujemy, kiedy się przewrócimy, uderzymy, jakie, jakie odczuwamy wtedy emocje? Czy potraficie nazwać wtedy swoje emocje?
Na pewno czujemy ból, tak? Boli nas zwykle to miejsce, w które się uderzyliśmy, albo na które spadliśmy, które skaleczyliśmy, zraniliśmy. Okej. Mm, Jakie nam towarzyszą emocje? Może się boimy drugi raz spróbować wejść na tą huśtawkę, albo boimy się konsekwencji, tak jak w przypadku Antka, że coś zniszczyliśmy przez przypadek i że rodzice czy opiekunowie będą się na nas gniewać. Mhm. Dobra. Hmm. Powiedzcie, czy warto mówić prawdę? Jeżeli tak, to dlaczego? A jeżeli nie, to sami odpowiedzcie, spróbujcie odpowiedzieć, czy, czy, czy warto, czy nie. I dlaczego? Czy czasem można bać się powiedzieć prawdę w obawie przed konsekwencjami, czyli tym, co nas czeka, kiedy się przyznamy do, do jakiejś winy, czy, czy do tego, że nie posłuchaliśmy kogoś. A jak myślicie, lepiej jest mówić prawdę, czy nie? Zastanówcie się nad tym. No i oczywiście, jeżeli się coś takiego wydarzyło, tak jak Antkowi, to jak myślicie, powinien naprawić rower z tatą, czy nie? Pomóc tacie powinien przy naprawie roweru? Jeśli tak, to później co powinien zrobić? Wsiąść na ten rower, czy powinien się trochę bać tego roweru? Dobra. Pamiętajcie o tym, że jak wsiadamy na rower, to przede wszystkim mm, musimy założyć kask yy, oraz yy, ochraniacze. Yy, najważniejszy jest kask, słuchajcie, to jest, to jest, to jest podstawa, czy to na rowerze, czy też na hulajnodze. Teraz mamy piękną pogodę za oknem, więc zachęcam Was, yy, żebyście korzystali z tej pogody i pamiętajcie o tym kasku, hulajnodze. I pamiętajcie, że nawet jak Wam się coś takiego przydarzy jak Antkowi, to lepiej się przyznać, powiedzieć rodzicom i na pewno znajdą jakieś rozwiązanie tej sytuacji. Te nasze złe decyzje, czy też nasz czasami to nasze złe zachowanie zawsze da się naprawić, pamiętajcie o tym. Ale musimy być szczerzy, tak? Bo jak ktoś jest szczery, to jest odważny. Dobra, to chyba wszystko z mojej strony. Pozdrawiam.